To jest, widzowie, jeden z moich największych zestawów Lego. I tak w ogóle, hej. No. Zacząłem to tak samo jak tamten film ze Stitchem. Jeżeli go nie widzieliście, to polecam. No i skoro ten film się zaczyna tak dramatycznie, zasubskrybujcie, zalajkujcie. I dobra, zaczynam zbyt dramatycznie. Może opiszę wam, co dzisiaj będę robić. Dzisiaj zamierzamy złożyć ten zestaw Lego Creeper, który posiada aż sześćset sześćdziesiąt pięć elementów. Nazywa się Creeper, po prostu. Tłumacząc na polski, jest to Creeper. Jest to dwa jeden dwa siedem sześć od dziesięciu lat. No i co? To chyba wszystkie informacje o tym, co musimy wiedzieć. A, jest też z Lego Minecraft i parę opcji tutaj posiada, takie jak ruszanie głowy, otwieranie ciałka, no i przede wszystkim to. Ale dobra, otwórzmy ten zestaw, żeby zobaczyć, co tu jest. A, i tu jest też Świnio Creeper i T N T. Dobra, otwórzmy ten zestaw. Tam nic nie ma, prawda? Dobra. Nic nie ma, ale na wszelki wypadek trzeba będzie przeszukać od tego gościa. Najpierw mamy instrukcję, a paczki ja zaraz nam posortuję. Patrzcie, widzowie, w ogóle no moja nowa kolekcja. Tutaj jakieś rozłożone i tutaj bardzo dużo rzeczy, no bo jeszcze ogólnie robię taki tester, ale dobra, otwórzmy instrukcję i sprawdźmy, co mamy w środku, bo o, faktycznie jest to, jest to instrukcja i to bardzo programowa. Jeżeli sobie tu skipujemy, to tu będziemy mu dawać nogi. W pierwszej kolejności będzie takie ciało, nogi, wlepianie. Potem wlecimy do paczki numer trzy. Będzie głównie to, to będzie paczka numer cztery, pięć. No i w sumie wylepianie twarzy już będzie, więc co, no my się zabierzemy ze składanie, no bo nie można tak zrobić. Dobra, widzowie, otwieramy tą paczkę i teraz ją się tak otwiera. Bo ogólnie mamy niektóre nowe paczki i wysypmy ją. I zobaczmy, ile tutaj mamy elementów. Bardzo ciekawe jest to, że to są w ogóle oryginalne elementy takie Lego, które można wylepiać i jak widzicie, to się wylepiać będzie. To wszystko, te wszystkie jego łuski na ciele, to co, jak, tak jakbyśmy wzięli moją skórę i podzielili ją na parę klocków i musielibyśmy ją złożyć z tych paru klocków. Tylko że tam musimy wszystko, wszystko na jednej płycie i wylepiamy. Dobra, więc widzowie, ja się biorę za budowanie.
Dobra widzowie, mamy naszą świnię i ona tak wygląda fajnie. Że to jest creepero świnia normalnie. Można ją tutaj zobaczyć w pełnej okazałości. No przecież to jest minifigurka, która powinna stanąć. Ale dobra, przewijamy do następnej strony. Tu już widzę, że zaczynamy budować Giant Creepera, więc chodźmy go razem zbudować. No i tak, widzę, <clears throat> tak widzowie, prezentuje się nasza pierwsza paczka. No i nasza świnka. Jak to będzie wyglądać dalej? Nie wiem, ale pora wysypać paczkę numer dwa, która jest gdzieś tam. O ja nie widzę, już widzowie, ten film trwa cztery minuty, a już jesteśmy w drugiej paczce. sto elementów już złożyliśmy. Jeszcze to nie wygląda jak sto, to sobie zobaczcie, jaka tu była robota. No, mozaika mi trochę potrwała. W sumie to mi dwie minuty, bo... Dobra, złóżmy ten, tutaj od tą paczkę za moment. Dobra, <clears throat> dobra widzowie, więc otwieramy drugą paczkę i w drugiej paczce, co ciekawe, będziemy już budować nogi, więc coraz pewniej wysypuję te paczki, ale tu będzie o wiele mniej wyklejania, tu będzie więcej takich eksperymentów bardziej zwykłych, więc myślę, że to powinno wyjść dobrze, szczególnie z tymi elementami, bo one będą wylepiać nam w czwartej paczce, z tego co wiem, więc nie będziemy się musieli jeszcze z nimi męczyć, ale dobra. Otwórzmy instrukcję na odpowiedniej stronie. Tu wam pokażę ją. No i zobaczcie, jakie to będzie. Dwa razy. Więc trzeba będzie użyć magii sraba dubidu. No i to złożyć. To co? Przechodzimy do paczki numer dwa. <clears throat> No widzowie, no więc mamy jedno takie. Szkoda, że trzeba stworzyć też drugie.
No i te dwa trzeba... <clears throat> Moto... <clears throat> Sorry, teraz mnie widzowie zaczęło coś w gardle, ale dobra. Montujemy to z tym i widzowie, widzicie, już stoi i już się formują nasze nogi razem z ciałem. I tłumaczę, dlaczego ten creeper wygląda tak dziwnie, no bo zobaczcie sobie sami, no. Jest zbudowany z przeróżnych elementów. A my jeszcze musimy to zbudować drugi raz. Więc użyjmy magii. No dobra, <clears throat> no dobra, widzowie, za pomocą magii wyczarowałem to i chyba to potrwało jakieś... Tego tworzenie potrwało jakieś chyba dwie minutki. Coś tak mi się wydaje. Że dwie minutki. No więc możemy przejść do następnego. I to w ogóle czterdzieści pięć etapów już zrobiliśmy. Jeszcze nawet nie połowy woreczków. Co jest? Dobra, widzowie, etap trzydziesty szósty. Widzimy się za chwilę. A zapomniałem, widzowie, zrobić unboxing, bo no wiecie, trzecia paczka to trzeci unboxing. O. Dobra, no to w sumie nie będzie nic wyjątkowego. Pozwolicie, że jakby trochę pominę bardziej tą paczkę, no bo wylepianie raczej dla was będzie nudne, no bo zobaczcie, to jest samo wylepianie. Widzicie, to są same takie elementy. To ja przesunę na bok. Zbuduję to po, przed wami, w sensie po was i sami sobie ocenimy, czy to się w ogóle nadaje na jakby materiał. Dobra, to się widzimy zaraz. Widzowie, podkreśliłem wam nieco to, bo to jest tutaj u góry, a tu jest na dole, bo to trzeba postawić na odwrót. I jeżeli ktoś z was też ma ten zestaw, to nie wiem, czy zauważył ten szczegół w instrukcji, ale jest on dosyć wyraźnie pokazany. To jest przód, to jest tył. A teraz ostatnie elementy. Jakby coś to powtórka, więc nie będę wam tego pokazywać. No dobra, widzowie, w końcu przygotowałem to coś, co robiliśmy po w pierwszej paczce. No bo patrzcie, to w pierwszej paczce jest to samo co to. No zobaczcie, to, to, Patrzcie w ogóle na ustawienie tych dwóch płytek i tych dwóch płytek. To one tu są, tutaj są dwie i tu są dwie, więc jest takie samo, które było tam. A, i jeszcze te dwie i to. Po drugiej stronie macie te dwie i to. Tylko że w odwróceniu lustrzanym. No, ale jest. Więc to jest powtórka. No i teraz wiecie, co robimy. Przechodzimy do czwartej paczki, którą jest wykańczanie stóp. Nie wiem, czy widzicie, ale o, teraz widzicie wykańczanie stóp. Okej, to co robimy? No, unboxing. No i co, widzowie, zaskoczyłem was. Nowy, nowy rozmiar paczki. No tak, musiałem go schować w nowym rozmiarze, bo te stare, pamiętacie, były jeszcze jedynki, dwójki, trójki, one były o wiele mniejsze, więc musiałem trochę większe zrobić, no i musiałem je wyrzucić niestety, a podobnych woreczków nie miałem, więc musiałem wyposażyć się w to, co miałem. No i tutaj widzę, że będzie też podobnie kłopot. Złożę jedno, pokażę wam. I chyba to będzie tyle, co w tym filmie zrobimy, no bo ten film, nie oszukujmy się, będzie trwał mniej niż jakieś godziny. W sumie no, ja dla was go nagrywam już... No, można już uznać, że ponad... <clears throat> można już uznać, że ponad czterdzieści pięć minut go dla was nagrywam, a trwa jakieś dziesięć. To znaczy, że cztery razy szybciej jest to w filmie. Poza tym teraz leci każda sekunda, więc zasubskrybujcie, zalajkujcie, no i wrzućcie komentarz! Wrzućcie komentarz, że chcecie odcinek, czy chcecie odcinek z Robloxa, czy z Brawl Starsa, czy może kolejny, <clears throat> czy może kolejny zestaw Lego. Ja dam wam parę opcji na zestaw Lego w następnym odcinku, ale możecie w tym odcinku na końcu dam wam parę opcji. Możecie, będziecie musieli, będziecie mogli wybrać, który będzie następny w komentarzach, więc wybierajcie śmiało, bo na niektóre mogę niestety odmówić, ale wybierajcie śmiało. <clears throat> Dobra, widzę, zamontowałem pierwszy, no i naszymi czarami teraz trzeba wyczarować. Sorry, widzowie, że nie było dźwięku, ale było awasan, dewasan, bum. Dobra, lecąc dalej, możemy teraz Użyć magii. Dobra widzowie, nie pytajcie, ile to zajęło w magii, ale no magii to sekundę zajęło dla was, ale dla mnie to trochę potrwało. Wezmę sobie pod uwagę, że jest właśnie dziewiętnasta czterdzieści pięć, była dziewiętnasta trzydzieści trzy. Teraz piąta paczka. Więc kolejny unboxing! Jak to szybko widzowie idzie. Sprzedajemy cały na jednym odcinku, że to jest niemożliwe. Tym razem piątą paczkę będziemy otwierać na podkładce. I sypiemy ją dokładnie na tą podkładkę. I na tej podkładce widzę, że mamy bardzo przeróżne elementy, ale wysypmy to z tej podkładki. Trzeba instrukcję postawić na miejsce. A my musimy się brać dalej do roboty, no bo ty... Co tu robić bez roboty? No jakby, no wiecie, no widzowie, no... A, dobra. Przesuńmy to sobie na bok. Zabierzmy się za paczkę numer pięć, a potem za paczkę numer sześć, który jestem najbardziej ciekawy, bo tu będzie sama twarz Creepera i T N T, więc dobra, musimy to zbudować. Dobra widzowie, teraz musimy zbudować szybko dach. Dobra widzowie, dach jest zbudowany i... Nie wiem, czemu powiedziałem słowo szybko, tak mnie po prostu poniosło. Ale dobra, teraz szybko zbuduję to. Widzimy się, kiedy to zbuduję, bo już wam nie będę pokazywać tych scenek, ale one były fajne, przyznajcie. To widzimy się na otwieraniu szóstej paczki. Dobra widzowie, mam taki kisielek, ale widzimy się na otwieraniu szóstej paczki. Dobra widzowie, otwieramy ostatnią, szóstą paczkę. To mnie tak satysfakcjonuje, że już mi się udało ułożyć piątą, że wam nawet pokażę, jak to wygląda. Patrzcie, tutaj jest taka główka, no i do niej będziemy wkładać tą świnię Halinę. Ale to za moment, bo musimy najpierw... Na końcu wam pokażę, jaki jest efekt, ale ja się zajmę za układanie. Dobra, to pozwólcie, że wykorzystam kolejną magię. Tak wiem, w tym odcinku jest dużo magii, ale widzimy się, jak to złożę. Zamykamy widzowie oficjalnie instrukcję. Możemy zdjąć ten telefon też z tego głupiego statywu, no i zobaczcie, jak to się fajnie prezentuje. Ustawię go jeszcze w naturalnej pozie. No i teraz w ogóle już zobaczcie, z daleka nie ma wątpliwości.
A jeżeli chcecie więcej tego typu, to wpadajcie na mój kanał, no i subskrybujcie, tak jak ten czerwony tutaj przycisk. A, no i mogę wam zdradzić jedną rzecz, że następny odcinek możecie wy wybrać. Oczywiście już wam to mówiłam, ale jest jeszcze jedna rzecz, którą przedstawię w następnym odcinku. Papatki.